Cześć. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiali na temat historii. Będziemy mówili o tym, w jaki sposób zainteresować uczniów historią i spowodować, że na przykład wydarzenia z oświecenia, to co kto napisał albo to, w jaki sposób prowadził reformę, były w ogóle dla uczniów interesujące i intrygujące. Specjalistą w tej dziedzinie jest Kuba, który jest moim gościem. Zapraszam do wysłuchania naszej krótkiej dyskusji. Kuba, jesteś specjalistą od tego, żeby pokazywać, że historia potrafi być ciekawa, fascynująca.
Mhm. Mhm.
Twoi, twoi uczniowie uwielbiają twój przedmiot. Jak robisz to, że zamiast wykładania pewnego rodzaju dat, treści, które są dla dziecka zmorą i które musiałoby w standardowym nauczaniu wykuć na pamięć, ty robisz, że staje się to rzeczą atrakcyjną, ciekawą i taką, którą chce się po prostu słuchać.
Mhm. Mhm. E, Wydaje mi się, że staram się prowadzić e, ciekawą narrację historii. E, To znaczy, kiedy ja opowiadam o historii, robię bardzo dużo nawiązań do wydarzeń współczesnych, do wydarzeń, które są dzieciom znane, które są im bliższe i które pozwalają tę historię zrozumieć lepiej tak naprawdę. E, Przede wszystkim e, na moich zajęciach staramy się unikać dat. Jeśli potrzebujemy jakiegoś odnalezienia się w czasie, bardzo proszę dzieci, żeby zapamiętały na przykład wiek danego wydarzenia, datę, jeśli oczywiście ktoś chce, ale no staram się ich nie wymagać.
Czyli jednym słowem u ciebie to jest opowieść na dobrą sprawę.
Tak, tak.
Jeżeli sobie cofniemy się w czasie do początków tego, w jaki sposób powstawały najciekawsze opowieści i historie przekazywane ustnie, no to właśnie to zarażało innych do przekazywania ich dalej, jeżeli opowieść była ciekawa, jeżeli była pewnego rodzaju właśnie historią.
Mhm. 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 Mhm.
I to też mi się wydaje w ogóle kluczem w nauczaniu. Jeżeli zainteresujemy dziecka, dziecko pewnego rodzaju kontekstem, które się składa w wielką jakąś opowieść i ona ma autentyczny rezonans na współczesność, to rzeczywiście można odnaleźć te klucze.
Mhm. Jak najbardziej. Historia de facto jest po prostu opowieścią, którą trzeba dobrze snuć, żeby takie dziecko nie tylko zainteresować, ale też w historii zatrzymać. Mhm.
Jak w tym wszystkim mają się wymagania egzaminacyjne, podstawa programowa, bo jednak nie ma co się oszukiwać, że teraz nawet jeżeli będzie na egzaminach ósmej klasy, to przedmiot fakultatywny, historia, możliwa do wyboru, a później także istnieje możliwość zdawania również fakultatywnego historii na maturze, no to tam są bardzo konkretne wymagania i te daty z pewnością będą potrzebne tym uczniom, żeby ją zdać.
Mhm. Mhm. No jasne.
Jak tutaj spotyka się ten Twój sposób uczenia z wymaganiami?
No wydaje mi się, że jest to dość proste. To znaczy, jeśli ja ucznia historią zainteresuję, jeśli moja narracja historyczna będzie dla niego po prostu pasjonująca, no to on w ten temat się wciągnie i wydaje mi się, że będzie w stanie sam ten temat zgłębić na tyle, żeby poznać wszystkie wymagane choćby przez podstawę programową daty. Um, to po pierwsze, a po drugie, um, wydaje mi się, że do egzaminów z historii, jeśli chodzi w szczególności o maturę, no podchodzą już pasjonaci, nie jest to przedmiot obowiązkowy, w związku z tym y, od pasjonata możemy wymagać więcej, możemy wymagać znajomości konkretniejszych dat. E, mam wrażenie, że możemy mieć e, poczucie, możemy mieć pewność, że on nauczy się tego, czego nauczyć się musi, czego od niego wymaga system.
Jasne. To bezpośrednio mi się wiąże z tym jedna bardzo ważna, mi się wydaje, kwestia.
Mhm.
Mamy takie tematy, które są diabelnie nudne.
Tak. <laughs>
I mamy właśnie te tematy przeładowane pewnego rodzaju informacjami i datami.
Mhm.
Nie wiem, mamy chociażby wydarzenia, które na dzisiejszy stan rzeczy mają zupełnie nikłe przełożenie, jak chociażby jakieś wydarzenia z siedemnastego osiemnastego wieku dotyczące chociażby, nie wiem, mentalności albo wydarzeń związanych z przywilejami szlacheckimi, albo chociażby o bitwach.
Mhm. Okej. Powiedz o bitwach, proszę cię. W szczególności z dziewiętnastego wieku.
Co z tym zrobić, z tym materiałem?
Mhm.
W jaki sposób tego i tak, i tak przekładasz w ten sposób, że dzieci chcą go słuchać?
E, Na pewno mówię im e, o tym, czego od nich wymaga system, że niestety zdarza się tak, że no, będą musieli znać daty niektórych ważniejszych bitew. Opowiadam o nich w sposób, że tak się wyrażę, klasyczny, ale jeśli jest to możliwe, a zazwyczaj jest to możliwe, staram się pokazać im to od innej strony. Mianowicie gramy w gry strategiczne, które te bitwy pokazują w sposób bardziej przystępny, pozwalają dziecku bardziej się w to zaangażować. Nie jest to sucha data, suche wydarzenie i przywódca lub przywódcy, którzy tam brali, brali, brali w niej udział, no ale jest to faktyczna rozrywka pod postacią gry, która dziecku przybliży to wydarzenie.
A polityka? Tego typu kwestie, które są nieodzowne wpisane w no, strukturę opowieści historycznej i przedstawienia realiów historycznych, a w większości dzieci one naprawdę nie interesują.
Okej. Mhm. Mhm.
Przynajmniej te zamierzchłe.
Zdarza się, zdarza się, że sprawę często redukuję do, do absurdu. Wyśmiewamy się z sytuacji, sytuację przybliżamy w taki sposób, że robimy dużo nawiązań do współczesnych wydarzeń. Tak, żeby one dla dziecka nie były zupełnie obce, tylko żeby były mu bliższe, żeby je był w stanie lepiej zrozumieć.
Jasne. Dobra. Mam nadzieję, że tego typu podpowiedzi dla Was będą ciekawe, interesujące i przełożycie je też na swoje rozumienie historii. Zachęcam wszystkich do tego, żeby robić to w ten sposób, bo potwierdzam, że Kuba robi to dobrze.
Staram się.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć.